Nocne niebo. Fascynujący kosmiczny arras pełen tajemnic i cudów. Marzysz o tym każdego dnia. Marzysz o sięgnięciu gwiazd. Chcesz się przekonać, co się kryje tam, ponad wszystkim. Z czasem twoje marzenie stało się powołaniem. Twój upór i ciężka praca opłaciły się i teraz jako pierwszy człowiek ruszysz w niezbadane mroki kosmosu. Wreszcie nadchodzi ta chwila. Walczyłeś o to przez całe swoje życie. Uruchomiono sekwencję startową. Chmury dymu, słupy ognia, ekstremalna grawitacja. A wszystko to w jednym celu. Aby zobaczyć, jak piękna jest nasza planeta. Po 108 minutach powrócisz na Ziemię w chwale. Udowodnisz, że ludzie mogą więcej i zachęcisz innych do wyprawy do ostatecznej granicy. Staniesz się obywatelem świata. Człowiekiem, którego dokonanie zjednoczyło całą planetę. Tym, który przybliżył nas wszystkich do realizacji dziecięcego marzenia o sięgnięciu gwiazd. Twój lot stanie się jednym z najważniejszych kamieni milowych w historii i nawet 60 lat później twoja legenda wciąż żyje. Z okazji 60. rocznicy słynnego lotu Gagarina organizujemy 12-dniowe wydarzenie Do gwiazd! 12 dni osobistych postępów. 5 dni wspólnych postępów. Wypełniaj misje, zbieraj gwiezdne punkty i zdobywaj wyjątkowe nagrody. Styl 2D, pierwszy lot kosmiczny. Naklejki wydarzenia i pamiątkowy medal. Jurij Gagarin jako dowódca czołgu z własnym podkładem głosowym. Świętujmy razem!